Będziemy na początku Wielkiego Łuku Warty, najpierw w Lisowicach, później Żabi Staw niedaleko Bobrownik, rezerwat Węże na górze Zelce. Później się troszkę oddalimy od Warty, bo w Drabach czeka na nas pan sołtys i pani Kabałowa z gospodarstwa agroturystycznego. I później wracamy do Alejki Wierzbowej w Lisowicach. To wszystko w promieniu kilku kilometrów. Zaczynamy od Działoszyna.
Ktoś tam sobie dumny z Puław i Tulczyna, a ja jestem kontent ze swego Działoszyna. Tak napisał Stanisław Męciński na bramie wiodącej do jego rezydencji. W ten sposób porównał się z tak znanymi magnatami, jak chociażby Czartoryscy czy Potoccy. Napis nad bramą został umieszczony z okazji przyjazdu do Działoszyna króla Stanisława Augusta Poniatowskiego. Król zaprzyjaźniony był ze Stanisławem Męcińskim i odwiedził Działoszyn, który na ten czas zmienił całkowicie swoje oblicze. Bardzo wypiękniał. Wokół pałacu rozpościerał się piękny, regularny ogród francuski, a na zboczach opadających do Warty założone były winnice. Pałac swoim stylem przypomina okres późnego renesansu. Ostatnio przeprowadzona renowacja przywróciła pałacowi pierwotne piękno. W pałacu mieszczą się dziś Powiatowy Ośrodek Kultury i biblioteka. O odległej historii tego budynku przypominają dziś doskonale zachowane na parterze łuki sklepienne oraz dekoracje stiukowe. Późnorenesansowa rezydencja Męcińskich jest perełką Działoszyna, położonego 100 km na południe od Łodzi. Tuż za Działoszynem przebiega granica Załęczańskiego Parku Krajobrazowego. Parku chyba najpiękniejszego w województwie łódzkim, bowiem obejmuje on przełomowy odcinek Warty, tak zwany Wielki Łuk Warty. Do Warty zbiegają jurajskie pagórki z jaskiniami, ostańcami i niezwykłymi zjawiskami przyrody. Żeby poznać uroki jurajskiego krajobrazu, należy wyjechać z Działoszyna, kierując się na most w Lisowicach. Szczególne miejsce.
Już w Lisowicach można ocenić urodę przełomu rzeki Warty. Warty, która bierze swój początek daleko stąd, koło Zawiercia na obszarze Jury Krakowsko-Częstochowskiej. I dopiero przepływając za Działoszynem, wpływa pomiędzy wapienne pagórki pokryte lasami. Te wapienne pagórki to jednocześnie miejsce wydobywania kamienia. Kamień wapienny od wieków służył tutaj jako podstawowy budulec.
Pan Krzysztof Gara jest wybitnym znawcą Załęczańskiego Parku Krajobrazowego, autorem wielu książek o parku i przepięknych zdjęć. Można powiedzieć, że tutaj tym terenem rządzi Warta właściwie.
No, Warta rządzi tym terenem w granicach swoich możliwości. Płynie tutaj po liniach uskoków tektonicznych, no i to jakby wyznaczyło ten zasadniczy przebieg koryta Warty. Natomiast wewnątrz tej swojej małej autonomii robi sobie po prostu tutaj co chce. Niczo przełamuje się przez wapienne utwory Jury Górnej. To samo koryto rzeki, całkowicie dzikie, naturalne. Po prostu Warta płynie tutaj tak, jak stworzyła ją przyroda. Cały czas prowadzi tą swoją niszczącą i twórczą działalność. Czyli
Czy ta niewielka kępa zieleni to jest początek nowej wyspy?
w zeszłym sezonie była taką zwykłą piaszczystą łachą usypaną przez rzekę w ciągu jednego sezonu. Teraz pokryła się taką roślinnością. Niekiedy w innym miejscu pokrywa się taką szczotką młodych wierzb, ale jakkolwiek patrząc, prawdopodobnie z tego powstanie nowa, większa wyspa. Być może połączy się z tamtą dużą, być może będzie żyła swoim życiem. To już rzeka będzie tak sobie to budowała lub niszczyła jak chce. Nikt jej w tym tutaj nie przeszkadza.
Trudno w to uwierzyć, ale jeszcze 150 milionów lat temu w tym miejscu rozciągało się rozległe, ciepłe morze. Różne skorupiaki opadające na dno utworzyły tą grubą warstwę wapienia. Takich kamieniołomów jak ten w Lisowicach na terenie Załęczańskiego Parku Krajobrazowego było kilkanaście. Gdy przed 30 laty utworzono Park Krajobrazowy, kamieniołomy zaprzestały pracy.
To taka niezwykła ekspozycja pana skarbów. Czy ja mogę prosić o komentarz? Co jest co?
No rzeczywiście to są skarby, szczególne skarby, skarby paleontologiczne, można powiedzieć. To jest właśnie skamieniała ta fauna morska z tego okresu.
Ale dokładnie jakie to jest zwierzątko?
Akurat to zwierzątko to jest ślimak, jurajski ślimak.
Ślimak. A proszę bardzo, tu jest takie duże, poważne.
To jest piękna, wazonowata gąbka. Z gąbek tworzyły się najtwardsze wapienie, tak zwane wapienie skaliste. Gąbki były organizmami osiadłymi, żyły sobie jedna na drugiej, obumierały.
To jest amonit, głowonóg z okresu Górnej Jury.
To taki do kalmarów podobne amonity można porównywać, to prawda?
Wtedy były, tak, to są kuzyni kalmarów. Wówczas zwierzęta były pięknie opancerzone, miały takie piękne spiralne muszle. Dzisiaj głowonogi nie mają pancerzy, z wyjątkiem jednego łodzika, który jeszcze jako żywa skamieniałość zachował do tych czasów z muszlą. A tu dwa piękne jeżowce. Jeżowce w prawie niezmienionej formie do dzisiaj w ciepłych morzach występują. To te zwierzęta, na które trzeba uważać, żeby nie nadepnąć. Wszystkie te skarby zostały znalezione w kamieniołomach Załęczańskiego Parku Krajobrazowego.
Wapienne skały były nie tylko budulcem. Kruszone wsypywano do bardzo wysokich pieców, do wapienników. Dziś stare piece wapienniki są już tylko zabytkami, tak bardzo charakterystycznymi dla tego regionu. Załęczański Park Krajobrazowy to park wielu niespodzianek. Nie tylko zjawiska jurajskie, ale także nieprawdopodobne pomniki przyrody. A jednym z nich jest Żabi Staw, nazwany tak, bo tu zwykle późną wiosną i wczesnym latem słychać żaby, które donośnie oznajmiają, że dobrze im się żyje w tym stawie. Staw jest swoistym rezerwatem rodzimych płazów. A dlaczego tu istnieje? Wszystkich zastanawia, bo przecież 50 metrów w dole znajduje się dno koryta Warty, a staw nijak się nie łączy z Wartą. Ma tak po prostu szczelne podłoże, że woda deszczowa, która tutaj się zbiera po każdym dużym opadzie, nigdzie nie odpływa. Góra Zelce to niezwykłe wypiętrzenie, 225 metrów ponad poziom morza. W obszarze Parku Krajobrazowego w Łuku Warty to miejsce najważniejsze. Tu właśnie utworzono duży rezerwat geologiczny. Ma 20 hektarów i jest na jego terenie 10 jaskiń. Nie są one niestety dostępne dla turystów, ale dla miłośników geologii ta góra to rzeczywiście zjawisko. Tu odkrywane są ślady zwierząt sprzed 5 milionów lat. Ocenić to mogą jedynie specjaliści.
Jesteśmy we wsi Draby. Jestem sołtysem tej społeczności. Zapraszam na jedyną jaskinię w kraju, prywatną jaskinię, jaskinia Ewy się nazywa. Oprócz kamienia wapiennego to było jeszcze to, kwarcyt. To jest dodatek do szkła i tak dalej. To jest takie szkliwo, powiedzmy. Akurat tutaj właśnie to najbardziej jako minerał bardzo wartościowy. I Piotr, kopiąc tutaj, bo trafił na taką żyłę tego, powiedzmy, minerału i dokopał się, powiedzmy, tak kopał głęboko, aż się dokopał do tych rozgałęzień. Tu był nawet znak taki dla turystów i światło było podłączone.
Kiedy odkrył pan Piotr Drab tę jaskinię?
To były lata 70., 60. bym powiedział, 60. nawet.
I
W latach 60.
właściwie przez, no, powiedzmy 40 lat ta jaskinia była otwarta dla turystów. I tutaj wapiennik, ale on to jest blisko do jaskini.
Rekordziści to nawet są w stanie zebrać po 15 kg. Mnie udało się dzisiaj zebrać może nie za dużą ilość, ale to ze względu też na pogodę. No, udało się zebrać kurek, maślaków, prawdziwków. Takie dziwne stwory natury bardzo interesują turystów, którzy u mnie przebywają. Chętnie chodzą na działkę. Bywa tak, że obdarowuję ich, jak odjeżdżają. Po prostu na pamiątkę przekazuję również takie rzeczy.
Piękne nadwarciańskie pejzaże są inspiracją dla poetów, malarzy. Pana ta wierzbowa alejka przyciąga systematycznie.
No, bywam tutaj wielokrotnie w ciągu roku, o każdej porze, jesienią, wiosną, zimą, latem. Jest dla mnie najlepszą inspiracją w pracy twórczej. Zauważyłem ją w momencie, kiedy przechadzałem się w stronę kamieniołomu i pamiętam wtedy słońce, które świeciło i od tego się zaczęło.